Cześć, witajcie! Ja jestem GreenGrove, a to kolejny odcinek z LEGO Władca Pierścieni. Tym razem już jedenasty. Mm, w sumie nie wiem, czemu zawsze to rozwalam. I teraz tak widzę, że mo- mam możliwość przełączenia się na tryb fabularny ich. I to mi nawet bardziej odpowiada. Słuchajcie. To chyba tak też zrobimy. Um, zbierzemy to, co konieczne do zbierania. Przemienimy sobie na sztylet. W ogóle... O, weź sobie metrylowy łuk, albo, albo nie, weź sobie metrylową łopa. Nie, wiesz co, załóż sobie to. A możesz jeszcze dodatkowo mieć to? O, ho, ho. Holy shit. Dobra, to jest rysowany Isengard. Isengard. Rohirrimowie. <laughs> Jak sobie skaczą ładnie. W filmie było ich chyba cztery albo pięć rzędów i... Właśnie, i piki w nim. A, dobra, tutaj zrobili to w ten sposób. Oszaleli.
We are friends of Rohan and of Theoden, your king.
Saruman has poisoned the mind of the king and claimed lordship over these lands.
Ja pieprzę. To jest żałosne.
We track a party of Uruk-hai westward across the plain. They've taken two of our friends captive.
The Uruks are destroyed. We slaughtered them during the night.
May these horses
bear you to better fortune
Mm, dali im dwa konie w filmie.
Farewell.
Okej. Wiedziałem, że brązowego weźmie ten. Że brązowego weźmie on. A dobra, to już, to już zbieramy w takim razie. Ale nie zauważyliście, że mam lekki spadek F P S-ów?
Znaczy wy może tego w filmie nie widzicie, bo ja przeważnie nagrywając mam odczuwalny lekki spadek, a film nagrywa się idealnie. Z tego pieniążki lecą? Lel, no to trzeba rozwalać, no. Lol. No tu mogę z kasy naczepać. Lol, ale to prawie nic z kasy nie leci. Patrzcie, coś takiego nawet do tysiąca nie dobiło. Dobra, to nawet nie warto zbierać tego. Już krzaczorki są lepsze, bo chyba złoto z nich leci, nie? Patrzcie. Dobra, bo nie leci. No ale przynajmniej jest kasa, no. Krzeczorki takie, o. Nie takie, tylko o, to. No nie wiem, no. Trochę lipa, nie? No dobra, no cóż. O, tam są konie. Stan Lol. Siedli z koni. No dobra, nieważne. Jezus, konie, sorry. Fuck. Chyba te konieły przestraszyłem. Co to tutaj? Dziwny poziom. Aha, bo oni teraz do lasu wejdą. No tak. Mają pieniądzory. Patrzcie, mam dwa i pół i nawet lekko to się na ten kolor świeci. Um. O, tu jest Gimli, mogę go chyba wrzucić, co? Znaczy tak to wygląda przynajmniej. Czy możecie głupie ptaki tak nie latać, bo mi to wszystko wywalacie? Aragorn, Syrn, Syrn, syn Arathorna. Okej, let's go! Dobra, pozbieram jeszcze ha- O Jezus, co się stało? Kaziograf, co counter strike? A czy teraz mogę się w każdej chwili... A nie, dobra. Czyli tamto, co miałem, to był, jak był tryb swobodnej, swobodnej, swobodnej gry, to miałem możliwość wyboru i co mam teraz zagrać.
Lol. Lol, i po co to? Żeby was rozwalić? O ty. No, wiem, że mam was ułożyć, no. No ale kasa jest. <laughs> Haha! No to chodzi. No, ciekawe, Gimli, że ty tego rozwalić nie możesz. No to drzewo wygląda tak, jak miałbym je teraz rozwalić, no ale... Nie liną, kretynie, tylko łukiem. Hm, wow. Bum. A co to?
It's one of their wee belts.
A no tak. Fajnie, że to skomentowałeś. Tak, skoro ty zbierasz, brudasie wszystko. Aragorn? A Aragorn jest tropicielem, no dobra. Niechaj tak będzie. Um, skoczysz to, nie? Legolasie? No, tak myślałem. I po co? W sumie po nic. No dobra, wiem, że cię to parzy, no.
A hobbit lay here, and the other.
Tutaj leżał hobbit. A tu drugi. Wow, a to co to jest? Lina do tego się przyda, tak? Coś tak czuję. No tak myślałem. No jeżeli się to... Aha, no ta. Tylko ten lamus może podnosić. To jest toporek?
They crawled. Their hands were bound.
No jest, dobra. Myślałem, że już nie znajdę.
Their bonds were cut.
O proszę.
They ran over here.
O proszę, co że się odblokowało. Wow. Ja mi ręka ścierpła. O. Tak mi się niewygodnie siedzi. I ten, ja... Co ja chciałem powiedzieć? Jak tam wakacje ludziska? Bo mi jak widać mijają świetnie. <laughs> I w ogóle nauczyłem się nagrywać, znaczy nagrywać. Yy, wrzucać filmy na przykład jak Władcę Pierścieni, było tydzień temu. To nagrałem wszystko w sobotę i obydwa filmiki wrzuciłem i... Co to jest? No i zaplanowałem je. I one się same tam wrzuciły. No, fajna sprawa. Nawet nie wiedziałem, że taka opcja jest możliwa. Dobra, no tarczy mówiłem, że nie ma co nawet zbierać. Chociaż, no nie wiem. Lol, tak jest dobrze. Lel, ale on tak zbiera pieniądze. O lol, można tak pieniądze zbierać. Lol. Jest nawet lepsze. To trzeba odkopać, ale nikt z was nie ma mytrilowej łopatki. No, to macie pro... O, o, Legolas, nadasz się tutaj. I co teraz? A, skrzynka to jest, dobra. Zauważyłem skrzynkę. Za to ją dostanę. Znaczy nie wiem, po co one są, ale... No ale jak są, to zbieram, nie? Aha, no to trzeba wykopać. A. Tego się nie da wykopać, no dobra. No to w takim razie... A, dobra, czyli Aragorn musisz to wziąć i misję dalej poprowadzić.
They were followed.
No dobra, no trudno. Wow.
A, tutaj, dobra. Zaraz się położę na kolana. Mówiłem? Czy jestem jasnowidzem? Nie, po prostu ta gra jest taka logiczna.
These tracks lead away from the battle. Into Fangorn Forest. Fangorn.
Fangor.
Drove me there.
To jest spaczony las, to są te, te żywe drzewa. Teraz sobie nimi zagram. Huh. Chyba tak. Ale mi palce strzelają. No, tak myślałem. Ja sobie się Gimli przydał, ale coś tak czuję, że... Oj. A, tylko was dwóch mamy, no dobra. Czy możesz sobie... Nie, nie możesz wziąć mytrilowej łopatki. Wiecie, mytrilową łopatką to by tam robił... O. Takie rzeczy by tam robił, że... Szaleństwo. O. Wow, muszę to rozwalić. Lubię takie coś rozwalać. To mnie tak, nie wiem, pociesza dowartościowo. O, nie, nie, muszę jeszcze dobrze zjechać teraz. Dobra. Nie, nie, bierzmy. A, fuck. A co to? Co ten orkieł? O Jezus. O Matko. O Mario, Mario, Mario. Czemu on rzuca? Patrz, jestem silniejszy od Aragorna nawet. L L. Lol. Psuję. Nie, nie, to muszę naprawić, a nie się zastanawiać. Dobra. Jeszcze pieniądzory, jak to mam w zwyczaju. No bo dobra, bijemy się. Marchewką, naprawdę, aż tak nisko upadliście. Wow. Bum, bum. Bum. Dobranoc. Bum, bum, bum. O, opancerzony. Wow, to było ciekawe. Chyba tu nie wejdziecie, bo nie macie tej, tej fiolki Froda. No trudno. A tu by się lina przydała, to też nie macie. Lel, jesteście ciotami.
O, wow. Powoli, powoli. Zbieramy to, co możemy najpierw. Lel, on ma drewnianą zbroję na sobie. Aż za nie mówiłem, jak to zobaczyłem. Lol. Ale jaja. No dajesz. A i to będzie end, tak? Szup. O, go trzaśnie pewnie.
Don't understand. We're hobbits.
Saruman, no. O! No nieźle. Ale mi się to podoba. Mam jakąś inter... Patrzcie, co on robi, ty. Dalej. Jestem entem, tak? Jestem prawie nieśmiertelny. Co ty chcesz, ty pipinie? Lol, tym entem to ja mogę teraz tutaj zobaczyć, nie? Tylko sobie chodzę, nic więcej nie robię. Jo. Jo. A, rozwalać też mogę, nawet szybciej idzie. O wiele szybciej.
A butem jakoś kopiesz? Nie, no trudno. Czy mogę to wam rzucić, hobbicie? A, na becie odkładam i na becie biorę. No dobra. Można i tak. O, o. To jest chyba zadanie dla ciebie, młody, bo, bo oni ci podpalą. O. No pięknie. Bo jeszcze były jakieś te pieniążki. O, widzicie? Mówiłem. Mówiłem. O, jak pięknie. O, jak pięknie. Tyle pieniądzów, o ja. O Jezus, mam tyle szczęścia w jednym miejscu. Jo, patrzcie to. I te pieniądze jak lecą, ty. Jo. Prawdziwy bohater z palcem w tyłku zrobiony, zobaczcie. Wow. Te pieniędzory jak lecą. Jak mam się tutaj dostać? A jakbym na przykład ciebie wziął i tutaj chciał odłożyć? A, no dobra, to się nie da. No wiecie, kombinuję, żeby te skrzynki. W sumie nawet nie wiem, co one dają. Widziałem, one jakiś tam piedestał budują. W LEGO Indiana Jones było można kupić za pieniążki normalne. Do końca ten piedestał. Co to? Coś właśnie przejechało koło mojego domu. I teraz są żniwa, wiecie, i ten... Jeżdżą jakieś maszyny. Ale to było co najmniej dziwne.
Patrzcie, jak niszczy drewno. Luj jeden. You shall not pass. No ale pewnie enty boją się ognia. Och, naprawdę? Może dlatego, że są z drewna, co? O, pięknie. A gdzie jest mój drugi mały hobbit, mój przyjaciel mój? O, o, ale mnie boli. Swędzi. A, ty przez wodę nie przejdzie. Ja zmienię pozycję, troszeczkę mnie... Że myślę, że się ścierpłem się, no. No podnieś go gnoja. Ja pierdzielę. Lol, gra myślała cały czas, że go mam w łapce. No boją się ognia, ale tu jest woda. O, wodę lubią, bo... Bo im korzonki podleję. No tak myślałem, że to trzeba zrobić. Ej, no to chyba też mogę rozwalić, co? No dobra, to coś głupim entem. Boom. Nie ma wody. No, jest takim wielkim drzewem, nie? A nie może rozwalić tego, co Gimli rozwala toporem. Takie trochę dziwne, no ale... Jezus, entem to ja mogę cały czas chodzić. No patrz, to jest nieśmiertelne. No chyba, że ogień... Nie, do ognia nawet nie doleci, bo to się boi ognia. No to już jest chyba końcówka, bo tam jest chyba biały czarodziej. There is the White Wizard. Ja tam moja kaszka? Jest ładnie. Zrobimy sobie kaszkę mleczny start. O! W filmie było dokładnie to samo. Znaczy no, podobne. To tak! Tropem Hobbitów, tak się nazywa odcinek, już wiem. To by było na tyle. Jezus mi pad lata. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym już odcinku z serii LEGO Władca Pierścieni, który będzie już jutro, więc cześć!